Dzień dobry, dzień dobry, moje kochane słoneczka. Jak tam u Was pogoda? Bo u nas -2, trochę śniegu napadało, ślisko na ulicy, że ho, ho. No, a ja przyjechałam do Pepco, żeby Wam nagrać przegląd, więc zaczynamy. Zaczynamy od kamizelki za 50 zł, od rozmiaru S do XL. Jest ona w kolorze takim zielonym. Na razie nie widzę innych kolorów, tylko ten zielony, ale podejrzewam, że będą. Jak widzicie, ma kieszenie z drugiej strony, czyli z lewej jest tak, jak wygląda, widzieliście przed chwilą. Ma kaptur, więc tak ona się prezentuje. Przechodzimy dalej, zaraz tutaj będę szukać. Najpierw pokażę Wam te spodnie. Za 3 dyszki macie od S do XXL spodnie takie materiałowe, jak widzicie, z takim kancikiem i na gumce. Żadnych kieszonek nie ma, są po prostu takie na gumce, ale pokażę Wam fajne dżinsy, bo znalazłam i powiem Wam szczerze, sama nie wiem, czy sobie nie kupię, bo ja lubię też takie spodnie. Właśnie te, dajcie mi znać, czy któraś z Was już kupiła i jak one się noszą, bo trochę się boję, że będą zjeżdżały z tyłka. Mam nadzieję, że nie będą. 40 zł kosztują, do rozmiaru 44, więc dosyć duży rozmiar. Tu mamy również taki kancik, no i super. Powiem Wam szczerze, że kiedyś nosiłam, musiałam mieć w szafie szare dżinsy i za każdym razem je miałam. No, a teraz nie mam, to może sobie właśnie dokupię. Tylko dajcie mi znać, jak one się noszą, czy nie zsuwają się po prostu, wiecie, czy nie będę ich ciągle chodzić podciągać, bo kiedyś kupiłam sobie spodnie takie materiałowe, to leżą po prostu w szafce, bo mi zjeżdżają z tyłka. Ok, lecimy dalej. Dalej mamy taki pasiakowy sweterek od S do 2XL za 35 zł i on się jeszcze rozciąga, moje drogie panie. Tak się prezentuje. Tu już Wam pokazuję rękawek. No i on jest na prosto na dole. No już z drugiej strony Wam pokażę, ale tutaj chyba nic Wam tutaj ciekawego nie wymyślę, bo nie widać, żeby tu jakieś były nadruki, jakieś naszywki. Jest po prostu w same paseczki. Tu mamy t-shirt i już Wam pokazuję. Za chwilę pokażę Wam jeszcze inne kolory. Także tutaj mamy biały. Biały za 20 zł od S do 3XL, ale powiem Wam szczerze, tak już Wam pokazuję tu rękawek. Z przodu krótszy, z tyłu dłuższy i to dosyć, dosyć. Taki wiecie, jak ktoś chce zakryć sobie pupę. No ale zobaczcie na to. Ciach i moje pazury, wszystko widać. Także to już na przykład u mnie odpada. No bo ja nie lubię takich prześwitujących bluzek. Tu mamy następną taką ciekawą bluzkę. Jeszcze takich tutaj nie widziałam.
Dobra. Ma dodatkowo guziczek, kosztuje 4 dychy i jest od rozmiaru S do rozmiaru L. Taka rozpinana, jak widzicie. Tu ma takie prążkowane rękawy. I tu jest jeszcze takie ciekawe rozcięcie. To już w ogóle też nie bluzka dla mnie, bo nie moje klimaty. Ale oczywiście nie wszystko może nam się podobać. Może nam się coś podobać, może nam się nie podobać. Każdy ma inny gust i to jest właśnie bardzo fajne, że nie wszystko nam się podoba. Mi na przykład bardziej się podoba ta bluzeczka w paseczki z tymi guziczkami. I już Wam pokazuję. Kosztuje 25 zł od rozmiaru S do 3XL, moje drogie panie, do 3XL. Złote guziczki, czerwono-biała. Zobaczcie, czyż nie jest ładna? Taka marynarska, bym powiedziała, tylko pasiaki mogłyby być granatowo-białe, nie? Może będą jeszcze, nie wiadomo. Tu mamy taką czerwoną, jak Wam pokazywałam tamtą, co z przodu krótsza, z tyłu dłuższa, ta przyświtująca. I idziemy dalej. Dalej mamy spodnie, spodnie takie gumkowe, rozciągane za 35 zł do rozmiaru 44. Nie 4,2, tylko 4,4. O tak, tutaj jest 4,4. Wciągacie na gumeczkę, nie ma żadnych kieszeni i one są zwężane ku dołowi. Są zwężane ku dołowi i mają takie, jak widzicie, takie nadruki. Dobra. I pokazuję Wam z tyłu. Z tyłu nie mają żadnych kieszeni, czyli po prostu czyściutkie z przodu i z tyłu bez niczego. Ok, to już Wam pokazywałam, to też, ale idziemy do sukienki. I Wam powiem, że ta sukienka mogłaby być już naprawdę na lato, bo zobaczcie, ona jest z krótkim rękawkiem, taki ala półgolfik. Poczekajcie, bo nie mogę znaleźć ceny. Chyba tutaj nie ma na tej. Poczekajcie, poczekajcie. Uno momento, zaraz znajdę. Zaraz znajdę i ona kosztuje 4 dyszki i jest do rozmiaru 44, ale się rozciąga, więc dziewczyny moje kochane, pakujcie się, przymierzajcie, bo naprawdę warto. Zobaczcie, włożycie sobie tylko jakąś albo nereczkę, albo torebeczkę, jakieś trampki i już świetnie będziecie wyglądać. I ramoneskę, no kurczę, bardzo fajna. Bardzo fajna. Następnie mamy dżinsy. Dżinsy również są bez żadnych zameczków. 35 zł kosztują i do rozmiaru 44. 44. Szkoda, że nie robią większych rozmiarków, chociaż do 50, nie? Żeby było do 50, to dziewczyny by się mogły tutaj ubrać, bo niektóre mają troszeczkę większy rozmiar niż tutaj oni szyją i no szkoda. No ale w Kiku jeszcze można zerknąć sobie fajne ubrania się Można zerknąć sobie fajne ubrania, o tak, chciałam Wam powiedzieć. Dobra, jak widziałyście, tam były takie rozcięcia na dole, przechodzimy dalej. Tu mamy leginsy, to już Wam pokazywałam, to było, to było, ale tu jeszcze przejedziemy sobie. Przejdę sobie tak z Wami trochę po sklepie, bo dziewczyny mi piszą, że chorują. 35 zł, 35 zł kosztują, do 44 rozmiar. Też wsuwane, zobaczcie, tak wyglądają. Dziewczyny moje kochane mi piszą, że chorują, że nie mogą chodzić, niektóre, nie wiem, mają złamaną nogę, czy po prostu mają problemy z chodzeniem, więc przespacerujcie się razem ze mną tutaj po sklepie, jakbyście były po prostu obok mnie. Dobra. Oczywiście z góry życzę Wam dużo, dużo zdrówka. Dużo, dużo zdrówka, bo to jest najważniejsze. O, jeszcze chciałam Wam pokazać, że tu mamy jeszcze w kolorze czarnym taką tą właśnie prześwitującą. Ciekawe, jak czarną się nałoży, czy ona też tak, czy widzicie, czy tutaj z przodu też będzie tak widać, bo mi zawsze cycocho widać, nie? No, mam takie malutkie mini, mini rozmiar A i mi widać, nie? Tak mi się odznaczają. 40 zł kosztuje ta sukienka i to jest rozmiar, to jest nowość, chciałam powiedzieć, a nie rozmiar. Tu ma takie ściągacze, ale bardzo delikatne. I jak widzicie, ona się w tym miejscu odcina. Odcina się. No i wygląda tak. Trochę można dostać oczopląsu, bym powiedziała, od tych kwiatuszków. No ale to może tylko ja mam takie wrażenie. Tu jeszcze można sobie fajnie ją ściągnąć tym sznureczkiem, więc tak wyglądają sukienki w Pepco. Nowość, bluzeczka, która kosztuje 4 dyszki i jest do rozmiaru 46. Nie rozciąga się, więc na pewno większy rozmiar, to znaczy ja ich nie mierzyłam, bo może są, rozmiarówka jest po prostu na przykład o jeden rozmiar większa, więc zawsze warto jest przymierzyć, nie? Ale na pewno się nie rozciągną, to mogę Wam powiedzieć, bo to jest taki materiał nierozciągający się, o, w skrócie <laughs> mówiąc. Jak widzicie, ma taki ściągacz, możecie sobie ściągnąć tym sznureczkiem po środku, no i z tyłu tak się prezentuje. I tutaj mamy niebieskie plakietki, że to są nowości. Mamy leginsy w takim kolorze właśnie zielonym, khaki. Jest jeszcze tutaj po prawej stronie koszula, którą już Wam pokazywałam, ale tego Wam nie pokazywałam. Jest jedna sztuka, czyżby to było już dawno? Kurczę, nie pamiętam tego, żeby to było. Tu mamy rozmiar XXL, ale to również się rozciąga. Jest to dosyć taki grubszy materiał, więc ktoś, kto ma większy rozmiar, może to sobie spokojnie przymierzyć. 25 zł kosztuje taka bluzeczka. No ja Wam powiem, nie wiem, co mi się w tym roku wydarzyło, ale mam jakąś taką słabość. O, ze stójkami właśnie, a nie z półgolfikami. Właśnie do takich bluzek z takimi stójkami. No fajna, podoba mi się. Może trochę kolor nie bardzo. Kiedyś uwielbiałam taki kolor różowy.
No ale zmienia mi się, zmienia. Z wiekiem to cały czas coś mi się zmienia. Teraz na przykład podobają mi się brązy i kremy. No, także tak to wygląda u mnie. Wcześniej chodziłam tylko na czarno, później chodziłam w ogóle na kolorowo. Latem lubię takie ubrania neonowe, wiecie? Neonowe, takie jasne. No, także tak to u mnie wygląda. 35 zł kosztuje ta bluzeczka. I jak widzicie, ona jest taka z cienkiego, takiego jak bluzy macie dresowe. Zobaczcie, ona taka jest bluza dresowa bez kaptura, tylko z kołnierzem. I też w kolorze khaki. No i z tyłu tak się prezentuje. I to już chyba będzie wszystko z nowości. Tak myślę, że to będzie wszystko tak, chyba tak. Już tam nic nie widzę, więc jak tylko coś nowego będzie, to od razu Wam będę pokazywać. No ale słuchajcie, czy Wy widziałyście mój przegląd z takimi pięknymi nowościami? Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie, bo cały przegląd jest z samymi nowościami, głowa mała po prostu. A dzisiaj życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.